W czasach, gdy w Europie Rzym dopiero budował swoją potęgę, a na polach bitew rządziła przede wszystkim lekka piechota oraz na długo zanim średniowieczne pola bitew zostały zdominowane przez ciężkozbrojną jazdę, na terenach Persji niepodzielnie panowali katafrakci. Opancerzeni od stóp do głów w ciężką zbroję, którą posiadał nawet ich wierzchowiec, stanowili najbardziej elitarną jednostkę wojskową ówczesnej Persji, a ich szarży nie mogła przeciwstawić się żadna piechota. Kim byli owi katafrakci? Dlaczego to właśnie na terenach dzisiejszego Iranu powstała formacja, która o setki lat wyprzedzała europejskich odpowiedników? Zacznijmy od początku. Używanie kawalerii jako trzonu armii było domeną przede wszystkim mieszkańców stepów środkowoazjatyckich, którzy za sprawą koczowniczego trybu życia udomowili konie i powszechnie uważani są za pionierów w kwestii rozwoju i szerokiego zastosowania koni oraz rydwanów. Około dwutysięcznego roku przed naszą erą część plemion migrowała ze stepów Azji Środkowej na tereny płaskowyżu irańskiego. To właśnie tam, w okolicach dziesiątego wieku przed naszą erą, zaistniały niezbędne warunki do rozwoju ciężkozbrojnych kawalerzystów. Po pierwsze, na terenie Bliskiego Wschodu wykształciły się zaawansowane techniki obróbki metali, co dało możliwość wytwarzania cięższych i wytrzymalszych pancerzy, co było podstawowym motorem napędowym rozwoju katafraktów. Po drugie, jako ciężkozbrojna jazda potrzebowali oni specjalnych koni, które byłyby na tyle silne i wytrzymałe, żeby nieść na grzbiecie ciężar własnej zbroi, jak i samego jeźdźca. A po pokonaniu w pełnym rynsztunku wielu kilometrów, często w bardzo trudnych warunkach wysokiej temperatury, musiały jeszcze ruszyć do szarży. Problem ten rozwiązała jednak selektywna hodowla koni. Po wielu latach ostrożnego łączenia ras, które potencjalnie mogły znieść tak skrajną eksploatację, udało się uzyskać specjalną rasę konia, łączącą wytrzymałość z mobilnością. Jednak rozwój katafraktów do ich ostatecznego obrazu w pełni zakutych w żelazo jeźdźców trwał przez setki lat i rozwijany był jednocześnie w co najmniej kilku miejscach w środkowo-zachodniej Azji. Pierwsze wzmianki o typowo ciężkozbrojnej kawalerii pochodzą z czasów Imperium Asyryjskiego. Według ówczesnych kronikarzy Asyryjczycy zastąpili bojowe rydwany właśnie ciężkozbrojną kawalerią. Chociaż w praktyce pełnoprawnymi katafraktami możemy nazwać dopiero tych z czasów Królestwa Partów, istniejącego od pierwszej połowy trzeciego wieku przed Chrystusem.
Pierwszy kontakt Zachodu z katafraktami nastąpił podczas wojny grecko-perskiej w piątym wieku przed naszą erą. Prawdziwa sława spadła jednak na katafraktów dopiero w czasach wojny z Imperium Rzymskim. Według opisów rzymskiego historyka Tytusa Liwiusza w czasie walk Rzymian z Królestwem Seleucydów, państwem powstałym na gruzach Imperium Aleksandra Wielkiego, katafrakci opancerzeni byli w specjalne metalowe kirysy, naramienniki, nagolenice oraz hełmy typu trackiego. Całkowicie opancerzony katafrakt ważył więc około czterdziestu kilogramów. Konie natomiast opancerzone były w łuskową zbroję pokrywającą cały wierzch zwierzęcia. Inne opisy sugerują, że używano także pełnej zbroi dla koni, łącznie z zabezpieczeniem brzucha, nóg czy nawet ogona. Wcześniejsi katafrakci często opancerzeni byli w kolczugę lub zbroję łuskową. W kwestii uzbrojenia podstawową bronią katafraktów był tak zwany kontos, czyli czterometrowa włócznia charakterystyczna dla ludów irańskich. Bezpośrednio w opisach katafraktów brak jest dokładniejszych informacji na temat innej broni białej. Jednak badając uzbrojenie innych jednostek z tego okresu, możemy wywnioskować z dużą dozą prawdopodobieństwa, że używali także mieczy lub buzdyganów, a w czasach Sasanidów również łuków. Katafrakci byli swego czasu niezwykle śmiercionośną jednostką i to nawet gdy walczyli z przeważającymi siłami wroga. Jak chociażby w bitwie pod Karae w pięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą, podczas kampanii Krasusa przeciwko Królestwu Partów. Czterokrotnie mniej liczna armia partyjska rozbiła Rzymian, a głównymi gwiazdami całej bitwy było tysiąc katafraktów, którzy najpierw starli w pył galijskich jeźdźców, a następnie przez wiele godzin masakrowali kolejne rzymskie kohorty. Finalnie w bitwie poległo ponad dwadzieścia tysięcy Rzymian, łącznie z prawdopodobnie najbogatszym człowiekiem ówczesnego świata i prowodyrem całej wojny Markiem Krassusem oraz jego synem. Oczywiście bitwa ta nie została wygrana wyłącznie dzięki katafraktom, a w głównej mierze dzięki świetnemu dowodzeniu partyjskiego dowódcy Erana Surenasa, który doskonale wykorzystał siłę katafraktów do przełamania rzymskich szyków, wspierając szarże konnymi łucznikami, którzy zasypywali gradem strzał rzymskie oddziały, zmuszając ich do przyjęcia formacji testudo, czyli popularnego żółwia, przez co stawali się bardzo łatwym celem dla szarżujących katafraktów. Efektem było pokonanie przez niecałe dziesięć tysięcy Partów blisko czterdziestotysięcznej armii rzymskiej, która pozbawiona została ponad połowy żołnierzy. Przez wyjątkowo, jak na tamte czasy, ciężkie wyposażenie, katafrakci wykorzystywani byli przede wszystkim jako oddziały uderzeniowe w celu przełamania szyków przeciwnika, jednocześnie będąc wspieranym przez piechotę lub, jak w przypadku bitwy pod Karae, konnych łuczników. Można więc powiedzieć, że na polu bitwy wykonywali bardzo podobną rolę do późniejszej klasycznej europejskiej ciężkiej jazdy.
Jednak bycie katafraktem było czymś znacznie więcej niż tylko przynależnością do specjalnej formacji wojskowej. Automatycznie wiązało się to z przynależnością do wyższej kasty, którą nazwalibyśmy po naszemu szlachtą. Była więc to poniekąd formacja arystokratyczna, gdyż koszty zakupu całego ekwipunku oraz kilku koni i ich utrzymanie znacznie przekraczały możliwości przeciętnego obywatela. Z czasem jednak nauczono się pewnego przeciwdziałania katafraktom, jak na przykład stosowania kolców, które raniły nieosłonięte kopyta koni, czy zamaskowanych dołów, w które konie łatwo wpadały ze względu na swoje obciążenie. Mimo że katafraktom nie można odmówić bardzo wysokiej skuteczności i wartości bojowej, to mieli oni również swoje problemy. Przede wszystkim koszty wyposażenia przeciętnego katafrakta były tak wysokie, że wielu władców mogło pozwolić sobie na używanie ich wyłącznie jako gwardii przybocznej. Oprócz tego po ewentualnej utracie wierzchowca jeździec tracił swoją wartość bojową przez ciężką zbroję, która bardzo utrudniała walkę na pieszo. Mimo wszystko katafrakci wydają się jedną z najciekawszych jednostek w armiach starożytnych. Byli oni na tyle skuteczni, że wiele innych państw, zwłaszcza z Bliskiego Wschodu, zastosowało koncepcję katafraktów u siebie, jednak dostosowując ją do własnych potrzeb, jak na przykład Arabowie, których katafrakci zamiast koni nierzadko dosiadywali wielbłądów. Najsłynniejszą wersją katafraktów byli jednak katafrakci bizantyjscy, będący swego rodzaju połączeniem klasycznych katafraktów perskich z nowoczesną europejską ciężką konnicą. Pozostają oni również jedną z najcięższych jednostek kawaleryjskich w historii. Nawet zachodnioeuropejskie rycerstwo z końcówki średniowiecza nie osiągnęło takiego poziomu opancerzenia jak katafrakci. Dopiero wczesnorenesansowi kopijnicy przebili pod względem opancerzenia starożytnych ciężkich kawalerzystów. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij ocenić oraz skomentować go. A jeżeli chciałbyś być informowany o kolejnych odcinkach, zostaw subskrypcję z zaznaczonym dzwoneczkiem. Zachęcam także do dołączenia do grona patronów, dzięki czemu możesz pomóc w tworzeniu filmów oraz masz realny wpływ na to, co pojawi się na kanale. Na dziś to by było na tyle, trzymajcie się, do zobaczenia.